Z mojej perspektywy bardzo taki fajny mecz, na który się moim zdaniem dobrze patrzyło i oglądało go. Uważam, że mieliśmy dobrze nastartowany ten mecz i dostaliśmy się do prowadzenia i tak samo uważam, że tam było dużo takich faz przejściowych, które sme mieli bardzo dobrze rozegrane. Nie kończyło to bramkami. No i myślę, że po straconej tak niepotrzebnie piłce tracimy bramkę na 1-1 i tak myślę, że potem też sme pokazali jakość i z naszej strony tak naprawdę ja nie mam co zarzucać, tam sme dużo biegali, walczyliśmy, byliśmy na piłce, mieliśmy dużo podań, dużo celnych podań, dużo odbiegane, dużo strzałów, a przegrywamy ten mecz, także gratuluję gospodarzom do wygranej, a nam nie zostanie nic, tylko pracować dalej i koncentrować się na dalsze mecze. No, ten już jest za nami, jest szkoda, że nie mamy ani punkt, szkoda czerwonej kartki na końcu, która myślę, że też nam wzięła 15 minut jakby dodatkowych większych szans na ten punkt, przynajmniej w tym momencie, a widzimy sami, że jaka jest piłka, że jeszcze w końcówce możemy strzelić wyrównującą bramkę i nie strzelamy. Trzeba też podkreślić, że oczywiście tam Zagłębie miało też jeszcze sytuacje, którymi mogło zamknąć mecz, ale to właśnie jest piłka.
Dzień dobry. <clears throat> No to zwycięstwo było nam bardzo, bardzo potrzebne pod każdym względem i musieliśmy na nie solidnie zapracować. Ogromnie się cieszę, bo ja mam przekonanie, że od początku tego sezonu, okresu przygotowawczego naprawdę bardzo dobrze pracujemy z drużyną i wkładamy w to naprawdę 120% i zawodnicy również dobrze pracują. Wiedziałem, że to musi przynieść efekty, nie mówię tylko o jednym meczu, ale że będzie przynosić efekty i cieszę się tym bardziej właśnie, że pokonaliśmy niedawnego lidera Ekstraklasy. Mecz nie był łatwy. Też Wisła w każdym momencie pokazywała, że jest niebezpieczna, jest trudna i I zdaję sobie sprawę z tego, że takim największym wyzwaniem dla mojej drużyny to jest zabijanie takich spotkań. Nauczyć moich zawodników właśnie, mówiąc tak brzydko czy w cudzysłowie, zabijać takie mecze, bo stworzyliśmy dzisiaj mnóstwo sytuacji, ten wynik powinien być dawno rozstrzygnięty, a tak akcja z ostatnich sekund i znowu mogłoby się skończyć remisem, nikt by nie powiedział, nie pamiętał o tym, że Zagłębie dobrze grało, jak to było w kilku poprzednich meczach, tylko jest znowu remis i tylko jeden punkt, dwa punkty uciekły. Zdaję sobie sprawę, że tych punktów nam uciekło kilka i bylibyśmy w zupełnie innym położeniu, ale trzeba też pamiętać, że to jest nowa drużyna, budowana praktycznie od zera. Brakuje jej trochę doświadczenia, jest dużo młodzieży, nie boimy się stawiać na nich, wpuszczać ich i też tego doświadczenia nam brakuje, ale myślę, że największym wyzwaniem właśnie i nad tym będziemy pracować w tej przerwie na kadrę, to jest nauczyć zawodników skuteczności zabijania, rozstrzygania takich meczów jak dzisiaj, bo te sytuacje, które miał Starzyński, czy Doleżal, czy Pieńko poprzeczka, czy kilka innych sytuacji, no to trzeba skończyć i wiem, że stać nas na to. Myślę, że dzisiaj mógł mecz się podobać, był energiczny, było dużo, dużo pracy, dużo biegania, bo widzę to po statystykach. Znowu około 20 strzałów. No więcej musimy oddawać celnych i szybciej w odpowiednim momencie. Mówię, to jest doświadczenie, to jest też dla nas kierunek taki do pracy na tę przerwę na kadrę. Na pewno się nie rozluźniamy, tylko jeszcze ciężej będziemy pracować, bo myślę, że ta drużyna pokazuje, że ma w sobie jakość i oby jak najmniej było takich momentów, gdzie trochę nam nie idzie, ale dużo jest jakości i pokazujemy to i przełożyć to trzeba po prostu na <clears throat> skuteczność. To tyle, dziękuję.